Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a wy oglądacie już 19. odcinek mojego platynowania Astrobota. I w tym odcinku skończymy sobie kwestię trójkątów. Ryzyko rozpadu. Ostatni poziom związany z zaginionymi trójkątami w układzie mackowym. Tak się nazywa ten układ, w którym obecnie się znajdujemy. I to jest ten bocik do uratowania. Ryzyko rozpadu to są te... Aha. Musimy generalnie uważać... Ojoj, musimy uważać na te szklane obiekty. A to nie będzie wcale takie trudne, jak się mogłoby wydawać. Zwłaszcza, że nikt mi nie każe na nie wskakiwać od razu. Wow, ale jest to problematyczne. Okej, idziemy. Jeszcze raz spróbujemy. Trzecia próba. Dobra. Okej. Boże. Jestem pod <laughs> szkłem. Trudne, trudne, ale do zrobienia. Udało się, ale ledwo. I wskoczyłem prosto na typa, no. Trzeba uważać i przede wszystkim już nie ginąć. To będzie najlepsze, co mogę zrobić, naprawdę. Już nadziewam się na wszystkich. Widzicie? W porównaniu z poprzednim króciutkim odcinkiem, który mi się udał od razu. Doskonale. Dobra. Lepiej nie używać tutaj. O, a jeśli już używać, to... Matko Bosko. Nie! Masakra. Jeszcze raz. Strasznie trudny poziom. A to ponoć nie jest jeszcze szczyt możliwości tej gry. Nie! No nie, nie chciałem tu wskakiwać. Jeszcze raz. Aż mi się uda. Oj, nie, nie mogę się za długo zatrzymywać. Dobra, Boże. Jeszcze raz. Aj! Niedobrze. Ja chyba tracę tylko te monety, które zdobyłem w trakcie tego nieudanego biegu, bo za każdym razem mniej więcej wychodzi tyle samo monet. Podejrzewam, że to jest powiązane. Noż, po prostu. Nie wierzę.
Tu się ledwo wydostałem. A, to było dobre. Nie! Dobra. Szybka akcja. Nie! Następny wróg i od razu problem, nie? Dobra, tutaj wszystko ogarnięte. Tutaj nie ma co iść. W sensie nie ma co z nim walczyć. Wow. Dobra, tu zbieramy sobie na chillku. Tutaj też? Wow! No przecież klikałem. Dobra, nie zatrzymywać się po prostu, nie? Oj! No tak się kończy niezatrzymywanie się. Jeszcze raz, próbujemy. Do upadłego. Do samego końca, mojego lub jej. No nie udało się zdobyć. Trudno. Dobra. Świetnie, udało się. No, pięknie. I kto ty jesteś? Android obronny, nie opuści cię aż do samego końca. To z Detroit? Bo nie grałem w Detroit. Nie wiem, ale się udało. I tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Było grubo. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie grubo. Został nam jeden mikropoziom, już sobie ten jeden mikropoziom na niepewnym gruncie 2 zrobimy w kolejnym odcinku, także jeśli macie dość mikropoziomów, to bardzo was przepraszam. Ale naprawdę, to tak nam... Dzięki temu mogę odcinki wrzucać codziennie. I to jest super. Te mikropoziomy mnie naprawdę ratują. Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. I widzimy się w odcinku 20. To by było na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się i cześć.